Zabieranie telefonów, a raczej soft kradzież.
Dzik, oddaj ten telefon. Będzie do odebrania przez rodziców na koniec roku.
Oj, teraz to pani niezłego fikołka zrobiła. Na olimpiadzie byłby za to chyba złoty medal. Po pierwsze, bez zgody mojej albo moich rodziców nie może pani wziąć mojej własności nawet na sekundę. Co najwyżej poprosić, by w ramach lekcji uczniowie zdeponowali go w jakieś widoczne miejsce, na przykład do pudełka. Ale brać go pani nie może. Po drugie, straszenie mnie, że ten telefon z sekretariatu będę mógł odebrać po pół roku, to jest najbardziej ohydna manipulacja, jaką stosują nauczyciele. <laughs> Gdyby pani coś takiego zrobiła, szkoła by po prostu dostała ode mnie pozew o przywłaszczenie mienia.
Niezgodnie z prawem cię udupimy, bo nie masz 50% obecności.
Dzik, ty wiesz o tym, że masz frekwencję poniżej 50%?
Tak jest.
Zdajesz sobie sprawę, że ja cię nie przepuszczę do następnej klasy?
Przepuści pani. Czy jest pani zapoznana z artykułem 44k ustawy o systemie oświaty?
Znowu coś będzie o jakichś przepisach gadał.
Pisze w nim, że owszem, jak nie mam połowy nieobecności, to może mnie pani nie klasyfikować. Pod warunkiem, że nie ma podstawy do ustalenia rocznej oceny. W szkołach tą podstawą są najczęściej po prostu trzy oceny. Jeżeli mam już trzy oceny, zgodnie z prawem muszę być klasyfikowany. Jak pani zobaczy, ile mam ocen?
4.
Widzimy się we wrześniu.
Bezprawne uwagi za makijaż i paznokcie.
Asia! Uwaga za pomalowane paznokcie.
Za co jej pani dała tę uwagę?
Bo szkoła to nie salon kosmetyczny.
Ale pani opinie nie stanowią w Polsce prawa, stanowi je prawo oświatowe. A prawo oświatowe zezwala tylko i wyłącznie na ingerencję w ubiór uczniów. Tak się składa, że makijaż lub lakier na paznokcie to nie część garderoby.
To przynajmniej dam ci uwagę za dyskusję.
Nauczyciele kłamią. Nie można nie zdać przez naganne zachowanie.
Dzik, ty wiesz, że jeszcze 15 nieobecności i z tego poprawnego zrobi się naganne? Naprawdę chcesz powtarzać klasę?
To jest największy mit, jaki słyszy każdy uczeń. Nie może mnie pani nie przepuścić do następnej klasy ze względu na zachowanie.
Ja nie mogę?
Nie! I artykuł o tym mówiący to jest chyba najprostszy artykuł w historii polskiego prawa. Nawet pani go zrozumie.
Gdy skończysz 18 lat, nauczyciele będą ci wmawiać, że nie możesz się usprawiedliwić. Broń się przed tym kłamstwem.
Proszę o usprawiedliwienie. Gdzie jest podpis rodziców?
<laughs> Ja jestem dorosły, moi rodzice już nie są moimi opiekunami prawnymi.
Ale pani dyrektor jasno powiedziała, że usprawiedliwienia muszą być podpisane przez rodziców.
Proszę pani, kodeks cywilny jest ważniejszy niż pani dyrektor, a on mówi, że po osiągnięciu 18 roku życia mam pełną zdolność do czynności prawnych. Proszę wpisać usprawiedliwienie i oddać mi zeszyt.